Cześć wszystkim, z tej strony tymX i dzisiaj znów gramy w What the Golf. E, ostatnio, ostatnio byliśmy na pełnym morzu, a teraz jesteśmy na e, dzikim zachodzie i przypadkowo wpadłem w poziom i tutaj musiałem e, tą kostką rzucić. I musi nam wylecieć na fladze. Co chyba nie będzie takim prostym zadaniem, na to wygląda. Oj, nieciekawie mi to wygląda. Jest. Dobra, co mamy na ostatnim? Musimy na, musimy na obu trafić. A, że musimy trafić oboje na ten sam. To teraz jedynkę trzeba wyrzucić. O właśnie. O, i to jest ten pokój, który chciałem odblokować wcześniej. Notatka o golfie dziewięćdziesiąt cztery. Jeśli znajdziesz się w dziurze, pierwszą rzeczą do zrobienia jest, jest przestać się kopać. To jest bardzo mądra rada od komputerka. Jesteśmy koniem! Patataj, patataj! I ha, ha, ha. Co się stało? Nie mam pojęcia, co to było, ale okej. Jakby miałem w trzy rzuty to zrobić, ale nie mam za bardzo pojęcia jak. <laughs> Okej. Koń nam wyleciał poza mapę. Z ostatniej chwili koń nam wyleciał poza mapę.
Już myślałem, że będzie... Nie. Już myślałem, że będzie tak pięknie. Że zrobię ten po... Well, that was not fun. Dobra, jest. Jest. Dobra, mamy. A teraz musimy pokonać panią owcę. To nie będzie wyzwanie, bo ona jest owcą i specjalizuje się w pozyskiwaniu z niej wełny, a my jesteśmy koniem i skupiamy się na bieganiu. Chyba że mi się strzałki pokiełbaszą. Dosłownie, celowałem w drugą stronę, a mi leciało w drugą. Co jest? Myślę, że pani owca coś w kontrolsach nagrzebała, żeby wygrała ten wyścig specjalnie. Ale nie tym razem. Dobra, chodźmy tutaj. Nie no, znów? Hazard. Serio, przez to mnie zbanują. Come on. Okej, musimy za pierwszym. A w sumie to nie będzie takie trudne. Okej, jednak było. Dobra, jest. O, ja nie mogę. To będzie ciężkie. Nie wierzę. Jakim cudem? Co jest? E, dobra, tam powinno nam się teraz otworzyć, o właśnie. Więc mamy kolejnego kabla.
Lecimy. Chodźmy teraz tutaj. Czemu jesteśmy pianinem? Nie mam pojęcia. Czy my musimy serio kaktusy zbierać? Tak. Wszystko się do nas przylepia i musimy zbierać kaktusy. Żeby móc dosięgnąć tej chmury. Tak, dosłownie napis powiedział co, bo był tak i zwiedziony tym czymś. Nie! Czemu? Nie, gdyby tylko tamten kaktus stał inaczej. To kaktusem dosięgnął. Jest! Kaktusem go! Kaktusem go! dwadzieścia pięć sekund. Dobra, limit czasowy dla mnie nic nie znaczy. Jesteśmy szybkim pianinem. Jesteśmy szybkim i wściekłym pianinem. Mm. Mamy to. Dajcie koronkę.
Pewnie coś teraz z krowami będzie, bo jesteśmy w zagrodzie. Z koniami to podobne. Jak ja uwielbiam takie coś. Dosłownie, jeśli jesteś trochę nad ziemią, to możesz spamować. Bardzo to jest fajne. Co jest teraz rzeczy nas lecą. Koń na poziomku. A coś tak przeczuwałem, że z tym będzie limit czasowy. To tak pasowało do limitu czasowego. Teraz musimy przeżyć przez trzydzieści sekund. Już się boję, co się będzie dziać normalnie. A skrzynki na nas będą spadać. Czy... Bo przez chwilę mi wyłączyło w ogóle grę, co jest? Dosłownie, grę mi wyłączyło. The hell? Nie. Okej, dobra, mam strategię. Będę z tyłu pociągu i będę narażony na najmniejsze niebezpieczeństwo. Gdyby coś leciało, to w drugą stronę po prostu. Dobra, tego nie przemyślałem, takiej opcji wydarzeń, że coś takiego się może stać. Czemu? Ja tego nie dotknąłem. A please powiedzcie, że to safe spot. Kto wymyślał te hitboxy? Najpierw z góry, potem z boku. I hitboxy są złe. Jak ja nie znoszę złych hitboxów. Złe hitboxy to najgorsza skaza ludzkości normalnie. A to akurat moja wina. A, to, to nie była wina hitboxów. To się przyznaję, ja jestem po prostu zły w grę. Okej, ale znalazłem safe spota, w którym można po prostu w górę skakać. Jest. To jest najlepsza rzecz, która mogła się przytrafić. Zaraz po działających hitboxach.
Mm, mamy to. Pyk, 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 pyk. Do kolejnego. Czemu jesteśmy gitarą banjo? Nie mam pojęcia. Ale to mi przypomina jedną grę. Jeśli wiecie jaką, to napiszcie w komentarzu. O Boże, jakie to było złe. dwadzieścia jeden sekund. To będzie trudne, ale nigdy nie mów nigdy. A w sumie to było łatwe. Jest... O, teraz to naprawdę jak ta gra, o której miałem na myśli. Dosłownie chcą, żebym grał w tą grę, której nie powiem, bo to dla was zagadka. Macie napisać w komentarzu, jakie to nawiązanie. Chociaż nie wiem. Ej, bo to jest ogólnie dość stara gra. Ej, to ta gra, o której ja mam na myśli, to ona zgapiła od tej, czy od no? Dobra, na rozkminy czas później. Notatka o golfie dziewięćdziesiąt jeden. Nie możesz grać w golfa bez bycia własnością de- demona. Znaczy szatana. Eee, nie jestem pewien, czy to prawda. A, może, ale... Ja nie jestem pewien, okej? Okay? Bo, bo nie za bardzo rozumiem, co ja mam tu zrobić. A, dobra. Teraz wiem, co mam tu zrobić. I pyk. I lecimy do przodu.
Ratuj niebieską żyrafę. O kurczę, teraz jesteśmy pociągiem, ale z hiperdoładowaniem. Chyba mieliśmy zrobić, żeby niebieska żyrafa wpadła do naszego wagonu. Cóż, nie udało nam się. Dobra, zwolnijmy trochę. O, jest! Udało nam się, jestem genialny. Mhm, mamy to. I zanim pójdę do kabelka, mamy nagrodę do odebrania. I dziewięćdziesiąt pięć procent gry mamy. Wow, to serio może albo być ostatni, albo przedostatni odcinek. Lecimy dalej. Bipo. I ostatnie cztery poziomy na dzisiaj. Nie wiem, czemu na Sakarze jest taka niska grawitacja. Czy tak wysoka. Nie wiem, nie znam się, nie jestem astronautą, co widać po mnie, bo jestem youtuberem. Wow, to zabolało. Dobra, myślałem, że to będzie trudne, bo oryginalnie więcej rzutów to zrobiłem, ale jednak nie. O, musimy uwolnić konie. Uwolnić konie. Trzeba uwolnić konie. Konie muszą być uwolnione. Tylko my nie możemy przy tym zginąć, bo to jest ogólnie słabe. O. Jak ja nie cierpię zmienionej grawitacji, dajcie normalną grawitację. Ziemska jest okej. Nie musicie zmieniać planety na Marsa. A nie, bo na Marsa chyba jest... Jest właśnie mniejsza, że przyciąga bardziej do Ziemi. Do podłoża. To wie, nie musicie z tego robić księżyca, o właśnie. Chociaż to nie jest planeta.
Czemu to jest, że git, a nie, że pięć na pięć z koronką? To czemu to jest znaczek, że jest ok zrobione, a tutaj, że z koronkami? Dobra, nieważne, później się temu przyjrzę, prawdopodobnie to nie ma znaczenia. Kaczuszki! Trzeba strzelić. Acia. Pyk, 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 pyk. Czemu? Co? Ej, bo mieliśmy to zrobić... He? Dobra, nie wiem o co chodziło, ale okej. Przeszedłem. Presja czasu. Nie za bardzo presja, bo to trochę długi ten czas. Pyk. Szybki strzelnik. Czy strzelacz. Czy kowboj. Uuu, to było fajne. Ej, tylko co mamy strzelić? O, to jest flaga. Ej, chwila, bo właśnie sobie coś przypomniałem, że tam, gdzie wchodziłem, chyba... A nie, wydawało mi się, że tam jest ten komputerek, co może nam coś powiedzieć o golfie, z tymi notatkami o golfie, hashtag, randomowe numerki. A, musimy te butelki zestrzelić. Dosłownie zestrzeliłem te butelki, ale flagi nie zestrzeliłem. Dobra, tym razem się zmartwiłem, więc spamowałem. Dobra, jest. Udało się na jednej, jednej sekundzie. To było dobre.
O, jest. Okej, o to chodzi. Przez chwilę miałem takie, czemu to jest tak blisko, ale później się zorientowałem, o co chodzi. To jest oczywiście level troll. Ale ja jestem lepszy od jakiegoś poziomu troll. Dajcie mi nagrodę. Mamy to. Mm. Mam ciuchcie. I mam dziewięćdziesiąt osiem procent gry. Ej, to co jest za drzwiami? Za drzwiami jest koniec gry? Ej, to kończymy dzisiaj tą serię. Lecimy. Pokonujemy komputer i może my już nie grać w What the Golfa. O, teraz jesteśmy robalem. I nie rzucamy sobą, tylko idziemy do serduszka. I jeszcze nie przetestowałem, ale mam wrażenie, że jak dotknę tych czerwonych linii, to... No właśnie, zginę. Miałem rację, ale ja jestem geniuszem. Tylko to serce że zaczynało mnie wnerwiać. Dobra, widziałem, że mamy dziewięćdziesiąt osiem procent, więc wydaje mi się, że tutaj właściwie już nie ma za dużo. Więc zobaczmy, co to jest. Mamy spalony safe, dużo rzeczy. Mam komputerek, co nam powiesz? Notatka o golfie jeden jeden sto trzynaście. Może życie jest golfem. Czemu ten komputer ciągle mi daje te rozkwidy? Nie, życie to chyba nie jest golf. Raz grałem w golfa i mi się nie spodobało, bo, bo przegrałem. Nie to, że nie umiem przegrywać, ale myślałem, że będę w tym lepszy, ale nie byłem. Dobra, czemu to jakieś badania na ludziach przeprowadzają? Czy to jest serio lore? Actually, to jest golfowy lore. O, badania na hamburgerach. Co jest grane? Co nam powiesz? Notatka o golfie sto dwadzieścia sześć. Wszyscy skończymy w dziurze. To jest solidny argument do pierwszego komputerka. Znaczy do dodatki sto szesnaście. No nie.
Musimy rozwalić to wszystko. Musimy pokonać golfa. I pokonać ostatniego bossa. Komputer zero. Witaj, mam tego dość. Stworzyłam trochę łatwych. Ta, jestem trochę leniwy. Moja wina. Mam nadzieję, że to okej. Strasznie miły ten komputer i to jest bardzo podejrzane. Mam wrażenie, że przez to ja-, ostatni to będzie jakiś serio final boss i to będzie na poziomie Megalowanii. W sensie walki ostatecznej z Sansem Undertale'em. Undertale. A nie chciała aerody-, ty, aerodynamiczny kształcie banana. Okej, ostatni. Sorry, że nie zauważyłem, co ten komputer powiedział. Pokonaliśmy komputer zero zero. Co teraz będzie? Czy się dowiemy, o co w tym wszy-, Dobra, straszna muzyczka się odpaliła, a nagrywam to w nocy. I widać, że jest więcej poziomów. E, tu jest zdecydowanie jakiś lore. I mam wrażenie, że tu będzie walka z bossem, ponieważ te Endołek nie ma na sobie kółka, tak więc to pewnie nie poziom, tylko jakiś potwór, którego jak do niego podlecę, to zginę. Ale tak więc to będzie w kolejnym odcinku. E, no i do widzenia.